Twarz nierozpoznawalna w odbiciu, ciało wychudzone do kości, oczy zapadnięte w głąb, dusza wyssana do końca, głowa z myślą, kim ja jestem. I ja, ginący w swoim ciele. Ręce dotykające obcych kształtów, umysł szukający siebie. To zniknięcie to utrata tożsamości, oblanej zimnym potem istnienia. Z twarzą, której nie pamiętam, z pustką między myślami, gdzie było ja. Z oczami patrzącymi na obcego, które widzą tylko widmo i rozmytą przeszłością, która mówi, że kiedyś byłem kimś. Nienawidzę tego lustra, patrzę w nie, żeby zobaczyć, kogo straciłem. Zmuszają mnie do przypomnienia, a ja chcę wrócić do siebie i odnaleźć i być, a nie być nikim, bo później będzie za późno. Żeby się odzyskać, żeby się poznać. Stracić, będąc pustką lub przez depresję. Mi to wchodzi i prowadzę swoje życie przez swoje zniknięcie i pustkę. Nie pozwalam sobie zapomnieć, że zniknąłem, a zjada mnie od środka i to narasta. Zalewa umysł, który jest o wiele za pusty, a życie prawdziwe gdzieś w kimś, kogo straciłem. I moja pustka kontra tożsamość, która odeszła. Historia o widmie w lustrze, depersonalizacja najpotężniejsza, niczym utrata siebie zabiera od wewnątrz każdego zgubionego tak samo. Niczym lustro o odbiciu obcej osoby, w którym aby się rozpoznać, trzeba przypomnieć sobie, kim się było. Lustro, którym usiana jest ścieżka zagubionych. Lustro, które jedyne nigdy nie kłamie, ale nie pokazuje prawdy. Lustro, które tak okrutnie odbija swoją obcością, że jeszcze nikomu nie udało się w nim odnaleźć. Lustro, nie kłamstwo, nie da się go oszukać. Utrata, gdy zacznie się raz, trwa przez miesiące, do końca którego nie widać, a wtedy otulą cię wspomnienia tego, kim kiedyś byłeś. Każde spojrzenie w lustro pozwala zagubić się tylko tym, którzy między swoim odbiciem nie dostrzegają żywej, świetlistej iskry siebie wprost krzyczące: jestem tutaj, głucho przyczepiony do pytania, kim jestem, nie mogąc odpowiedzieć nawet po godzinach. Chciałbym się odnaleźć, lecz nie mogę. Zastanawiam się, czy człowiek jednostronnie zgubiony ma zapewnione jakiekolwiek drogowskazy i czy nie powinienem szukać głębiej, lecz po dłuższej obserwacji zauważam, że moja tożsamość nasączona jest wolno zanikającą pamięcią, wydobywającą się z głębokich pokładów depresji, która wszystko wymazała, chociaż nie będę głodny bycia sobą. Stojąc przed lustrem, poczułem zbliżającą się panikę istnienia. Więc dbając o dobrostan mojego umysłu, odwróciłem wzrok, dzieląc się z odbiciem obojętnością, rozrywając przy tym wszystkie próby rozpoznania siebie. Emocje towarzyszące przy kontakcie mojego wzroku z obcą twarzą nie pozwalają na chwilę pewności, każąc pytać przy każdym odbiciu: to ja? Gdy dotknę twarzy, nie poczuję, gdy powiem imię, zabrzmi obco. Przez każdy dzień, od rana do wieczora wpatruję się w różne fragmenty siebie, szukając całości, nie pozwalając, by choć na chwilę pustka poczuła się nawet trochę mniej totalna, niż mogłaby się czuć. Lecz nagle Tu między byciem a niebyciem pojawiło się wspomnienie mgliste, żywcem, jakby wyrwane z dawnego życia. Obraz mnie śmiejącego się pojawił się w głowie. Dźwięk mojego głosu zabrzmiał w uszach, którego ja tak dzielnie próbowałem przypomnieć sobie od miesięcy. A w sercu poczułem coś znajomego. Wspomnienia miały rozmyte z przeszłością w jednym. Widziałem siebie szczęśliwego, w drugim zaś moment, gdy zacząłem znikać. Przypomniało mi się, zawieszonemu między sobą a pustką. I jednym błyskiem pamięci pokazało mi, kim byłem, oddzielając ode mnie moją pewność, że już mnie nie ma. Zostałem sam, ale ze śladem wspomnienie pozostało. Czy kiedyś wrócę do siebie? Teraz szukający siebie w przeszłości, myślami podążam za kim byłem, jak widmo za ciałem, którego już nie ma, licząc na to, że może któregoś dnia odnajdę siebie, zakończając chociaż jednym wspomnieniem. Yeah, o moją utraconą tożsamość.